W najbliższych dniach rozpoczyna się tydzień modlitw o jedność chrześcijan, nazywany Tygodniem Ekumenicznym. Od kilkudziesięciu lat to jest inicjatywa kościołów protestanckich, Światowa Rada Religijna, Światowa Rada Ekumeniczna, w Polsce Polska Rada Ekumeniczna, od Soboru Watykańskiego drugiego z Kościołem katolickim. Tydzień modlitw w różnych kościołach różnych wyznań chrześcijańskich. Zawsze rozpoczyna się osiemnastego stycznia. Od jakiegoś czasu, już również no, prawie trzydzieści lat, ponad nawet trzydzieści lat, odbywa się też Dzień Judaizmu, to jest dzień przed rozpoczęciem tego tygodnia, czyli siedemnastego stycznia. Jako chrześcijanie różnimy się, to jest historycznie moment podziału, rozpadu chrześcijaństwa, jakaś tęsknota, ta, którą wyrażał Chrystus w wieczerniku, abyśmy byli jedno. A ten Dzień Judaizmu to jest poznawanie naszych starszych braci w wierze, tradycji religijnej, żydowskiej, tradycji judaizmu. To wszystko jest bardzo potrzebne. Wydawałoby się, że już przeszliśmy jakiś etap przenikania, poznawania, a jednak ciągle, chociażby teraz wrzucając jakieś informacje do internetu, pojawia się olbrzymi hejt. Pojawia się taki język nienawiści, często nie tyle, że głupi, bo to jest oczywiste, ale że ludzie mają tak poprzewracane w głowie, że atakują po prostu chęć przenikania światu, wspólnej modlitwy, wspólnego świadectwa ludzi religijnych. I to jeszcze bardziej pokazuje potrzebę tego typu spotkań, wzajemnego poznania, no i przede wszystkim dialogu, dialogu, który jest umiejętnością spojrzenia na drugiego człowieka jego własnymi oczyma. Dlatego ja zapraszam tutaj w Szczecinie, ale też i w całej Polsce. Tydzień Ekumeniczny jest dosyć rozpowszechniony, Dzień Judaizmu nie jest taki aż bardzo popularny, ale jeśli Państwo gdzieś zobaczą ogłoszenia, zaproszenie, proszę się pojawić.